Muzeum P R L-u Gdynia. Dzisiaj trafiliśmy znowu na coś wyjątkowego. Katalog Unitry z siedemdziesiątego ósmego roku. Zobaczcie, jakie mieliśmy luksusowe produkty. Nie były z pewnością dostępne dla wszystkich, ale z katalogu wynika, pierwsze otwarcie, jak widać, jeszcze są, e, ślady kurzu na tym, więc nie było otwierane przez czterdzieści pewnie lat. Piękna wieża, aż, y, zaniemówiłem. Unitra Hi-Fi. I mamy dalej cały katalog ze sprzętem grającym z tamtego okresu, produkowanym przez Unitrę w P R L-u. Muzeum P R L-u, zapraszamy. I na koniec Unitra magnetofon szpulowy, koncept czy koncert. Muzeum P R L Gdynia, zapraszamy.